Szkolni dręczyciele, którzy mnie gnębili, nie wiedzieli, że mam brązowy pas, dopóki nie było dla nich za późno. Mój najlepszy przyjaciel Igor i ja jedliśmy lunch, gdy dwóch potężnych maturzystów uznało, że siedzimy na ich miejscu. Ten większy, Krystian, wysypał mi tacę na głowę, podczas gdy jego kolega Jarek śmiał się, mówiąc, że pierwszoklasiści nie mają wstępu do strefy maturzystów, chociaż żadnej strefy maturzystów nie było. I wszyscy o tym wiedzieli. Igor próbował powiedzieć, że się przesiądziemy, ale Krystian złamał jego okulary na pół i wrzucił je do jego czekoladowego mleka, pytając, czy teraz widzi lepiej. Moje pięści trzęsły się pod stołem, ale zmusiłem je do rozluźnienia, ponieważ sensei zawsze powtarzał, że karate służy tylko do obrony, a nigdy do wyładowywania złości. Jarek zobaczył mój plecak z anime i ogłosił to całej stołówce. Byliśmy tymi dziwnymi dzieciakami, które biegają z rękami odchylonymi do tyłu, czego nigdy nie robiliśmy. Ale teraz połowa stołówki wyciągnęła telefony. Krystian zabrał inhalator Igora i opróżnił go, podczas gdy Igor z trudem łapał powietrze, mówiąc, że naprawdę go potrzebuje, żeby oddychać, a oni tylko śmiali się głośniej. Kiedy kazali nam pokazać nasze fajne umiejętności walki z anime, a my odmówiliśmy, Jarek podciął nogi Igora, a ten upadł twarzą na podłogę, raniąc sobie łokieć o brudną posadzkę stołówki. Pomogłem Igorowi wstać, podczas gdy Krystian przeglądał nasze telefony, czytając na głos nasze es em esy o kółku robotyki, jakby to była najśmieszniejsza rzecz na świecie. Znalazł zdjęcie młodszej siostry Igora i powiedział, że jest niezła i może poszuka jej po szkole. Igor naprawdę próbował złapać swój telefon, ale Jarek pchnął go na ścianę tak mocno, że rozbiła się ramka z obrazkiem. Krystian kazał nam pozbierać każdy kawałek szkła gołymi rękami, podczas gdy wszyscy patrzyli. Igor szepnął: stary, dlaczego nic nie zrobisz? Wiem, że potrafisz. Ale ja tylko potrząsnąłem głową, bo gdybym zaczął, nie wiedziałem, czy mógłbym przestać. Następnego dnia czekali na nas z opaskami zaciskowymi i przymocowali nam plecaki tyłem naprzód, więc wyglądaliśmy jak idioci, idąc na lekcję. Jarek to filmował, mówiąc: oto co się dzieje z dzieciakami, które myślą, że życie jest jak anime, gdzie słabe dzieci nagle stają się potężne. Tyle, że w prawdziwym życiu słabe dzieciaki po prostu zostają zniszczone. Kiedy nauczyciele pytali, co się stało, Krystian stał tuż za nami, więc wiedzieliśmy, że musimy powiedzieć, że to tylko żart czy coś w tym stylu. A pani Jankowska na pewno widziała rękę Krystiana na moim ramieniu, ale odwróciła się, jakby nic nie widziała. Krystian powiedział, że jutro zrobią nam kręciołki w każdej łazience w szkole, a Jarek powiedział, że jego brat ze studiów chce nas poznać, a on urządzał kocówę prawdziwym dorosłym, więc wyobraźcie sobie, co zrobiłby pierwszoklasistom. Igor złapał mnie w szatni, praktycznie płacząc, i powiedział: proszę, po prostu raz się postaw, wiesz, że możesz to zakończyć. Ale powiedziałem mu, że postawienie się, gdy jestem wyszkolony, wpędziłoby mnie w poważne kłopoty. Po szkole Krystian złapał mnie za ramię, mówiąc, że mam mięśnie jak spaghetti, i zapytał, czy kiedykolwiek w ogóle uderzyłem kogoś, co było szalone. Jarek powiedział, że zapiszą nas na konkurs talentów, żebyśmy tańczyli do K-popu w kocich uszach, a jeśli tego nie zrobimy, złamią Igorowi nadgarstek, żeby nie mógł już grać w gry. Każda cząstka mnie chciała ich powalić, a Igor ciągle patrzył na mnie, jakby mówił: proszę, zrób coś. Umierałem w środku, patrząc, jak cierpi z powodu moich głupich zasad. Krystian zabrał Igorowi pieniądze na lunch i kupił sobie za nie pizzę. Kiedy Igorowi zaburczało w brzuchu, Jarek uderzył go w brzuch, a Igor upadł na kolana, z trudem łapiąc oddech. Musiałem napiąć każdy mięsień w ciele, żeby powstrzymać się przed pokazaniem im, jak wygląda idealnie wykonane kopnięcie okrężne. Powiedzieli, że jutro przykleją nas taśmą klejącą do masztu flagowego podczas porannego apelu, co w zasadzie zrujnowałoby nam całe licealne życie na zawsze. A Krystian dodał, że najpierw rozbiorą nas do bielizny. Potem Jarek chwycił szkicownik Igora z jego plecaka i zaczął wyrywać strony z rysunkami, nad którymi pracował od miesięcy. Te niesamowite, szczegółowe mechy i postacie, które stworzył do komiksu, który razem tworzyliśmy. Podnosił każdy z nich, zanim przedarł go na pół, podczas gdy Igor błagał go, żeby przestał. Właściwie błagał. A Krystian tylko się roześmiał, mówiąc, może teraz Igor będzie miał czas nauczyć się rysować coś, co nie jest do niczego. Kazali Igorowi zjeść jeden z podartych kawałków, podczas gdy ja stałem tam, nienawidząc siebie za to, że nie broniłem mojego najlepszego przyjaciela. Próbowaliśmy wyjść bocznym wyjściem, ale cała ich ekipa piłkarska tam była, a Krystian powiedział, że założą się, który z nas pierwszy się rozpłacze. Jarek uderzył Igora w twarz tak mocno, że zostawił odcisk dłoni, a potem zrobił to ponownie, gdy ten się nie rozpłakał. Igor próbował zasłonić twarz, ale Jarek przyszpilił mu ręce za plecami, Podczas gdy krew kapała mu z nosa. Krystian cofnął pięść, mówiąc: oto co się dzieje, gdy istniejesz w naszej szkole bez pozwolenia, celując prosto w już spuchnięte oko Igora, a Igor szlochał, mówiąc: proszę, pomóż mi, ze smarkami i krwią spływającymi mu po twarzy. To było to. Patrząc na pięść Krystiana zmierzającą w stronę już zakrwawionej twarzy Igora, moje ciało poruszyło się samo. Siedem lat treningu przejęło kontrolę. Każdy turniej i sesja sparingowa wróciły do mnie, gdy idealnie przeniosłem ciężar ciała, a Krystian nie miał pojęcia, że jest około dwóch sekund od dowiedzenia się, co się dzieje. Gdy zmuszasz brązowy pas do walki. Moja ręka wystrzeliła w górę i złapała pięść Krystiana centymetry od twarzy Igora, a uderzenie wydało ostry dźwięk, który odbił się echem od ceglanych ścian. Oczy Krystiana rozszerzyły się, gdy przekręciłem jego nadgarstek na tyle, by przekierować jego cios. Moje stopy już przesuwały się do postawy, którą ćwiczyłem tysiące razy w dojo. Siedem lat pamięci mięśniowej zadziałało natychmiast. Wszedłem między niego a Igora, trzymając kolana ugięte i ciężar ciała wyśrodkowany, tak jak uczył sensei. Cały tłum piłkarzy ucichł na sekundę, zanim ktoś krzyknął coś o tym, że w końcu coś robię. Krystian wyrwał rękę i zamachnął się na moją głowę drugą pięścią, ale widziałem to z daleka. Moja lewa ręka uniosła się w idealnym bloku, łapiąc jego przedramię i wykorzystując jego własny pęd, by go odepchnąć. Zatoczył się na bok, prawie tracąc równowagę. Moje ciało chciało dokończyć kombinację, którą ćwiczyłem w każdy wtorek i czwartek od lat. Tę, która powaliłaby go na ziemię, ale usłyszałem w głowie głos sensei o tym, że kontrola jest prawdziwą siłą. Jarek puścił ręce Igora i ruszył na mnie szybko. Przeniosłem ciężar na tylną nogę i zrobiłem krok w bok, wystawiając nogę na tyle, by zahaczyć go o kostkę. Potknął się do przodu, machając rękami, by nie upaść, i wpadł na dwóch swoich kolegów z drużyny. Trzymałem ręce otwarte i widoczne, dłońmi na zewnątrz, żeby pokazać, że nie atakuje. Cały teren wokół nas zamarł. Każda osoba miała wyciągnięty telefon i nagrywała, a ja słyszałem kliknięcia aparatów jak szalone. Krystian odepchnął się od ściany i ponownie na mnie ruszył. Jego twarz była czerwona i wykrzywiona z wściekłości. Tym razem byłem gotowy, chwytając go za ramię i wykorzystując jego pęd do przodu, by poprowadzić go obok mnie na ceglaną ścianę za nami. Nie pchnąłem go ani nie uderzyłem, po prostu przekierowałem jego energię, tak jak ćwiczyliśmy przekierowywanie ataków na zajęciach. Uderzył w ścianę ramieniem, nie na tyle mocno, żeby naprawdę go zranić, ale na tyle, żeby go zatrzymać. Igor gramolił się za mną, krew wciąż kapała mu z nosa na koszulę, a ja słyszałem, jak ciężko dyszy bez inhalatora. Ktoś z tłumu krzyknął, że nadchodzi nauczyciel. Powoli się wycofałem, trzymając Krystiana i Jarka w zasięgu wzroku, idąc w stronę drzwi. Moje ręce pozostały w pozycji obronnej, ale wciąż otwarte. Krystian i Jarek obaj ciężko oddychali, bardziej z szoku niż ze zmęczenia. I widziałem, jak próbują wymyślić, co dalej. Tłum piłkarzy rozstąpił się, gdy się cofaliśmy. Wszyscy wciąż nagrywali swoimi telefonami. Wicedyrektor Nowak przepchnęła się przez tłum. Jej głos przecinał wszystko, gdy krzyczała, żeby wszyscy się natychmiast rozeszli. Rzuciła jedno spojrzenie na twarz Igora, całą zakrwawioną i spuchniętą, a potem na mnie, stojącego w postawie obronnej, i jej oczy stały się ostre, gdy zaczęła rozdzielać ludzi. Zobaczyła agresywną postawę Krystiana, jak wciąż był spięty i gotowy do ataku, i zaciśnięte pięści Jarka. Funkcjonariusz Kaczmarek pojawił się w ciągu kilku sekund, z ręką na radiu, rozglądając się po wszystkich. Jego wzrok przeniósł się z obrażeń Igora na moją twarz, na której nie było śladu, a potem na to, jak byłem ustawiony między Igorem a pozostałą dwójką. Spojrzał prosto na Krystiana i Jarka i powiedział, to może być uznane za napaść. Pojawiła się pielęgniarka i wzięła Igora za ramię, prowadząc go natychmiast, podczas gdy funkcjonariusz Kaczmarek wyciągnął telefon i zaczął robić zdjęcia spuchniętego oka i zakrwawionego nosa Igora. Poszedłem za nimi do gabinetu pielęgniarki. Moje na ogi drżały, gdy adrenalina zaczęła opadać. Wszystko, co się właśnie wydarzyło, uderzyło we mnie naraz. Igor ciągle patrzył na mnie, podczas gdy pielęgniarka czyściła mu twarz, a jego wyraz twarzy był dziwną mieszanką ulgi i czegoś innego, czego nie potrafiłem odczytać. Pani Jankowska nagle pojawiła się na korytarzu, a funkcjonariusz Kaczmarek zapytał, czy widziała coś wcześniej. Nie mogła spojrzeć mu w oczy, gdy wymamrotała coś o tym, że nie jest pewna, co widziała. Moja szczęka zacisnęła się tak mocno, że aż bolało. Inne dzieciaki przechodziły obok, szepcząc. Niektóre mówiły, że najwyższy czas, żeby ktoś im się postawił. Inne nazywały mnie agresywnym i mówiły, że posunąłem się za daleko. Wicedyrektor Nowak odciągnęła mnie na bok i powiedziała, że musi zadzwonić do moich rodziców, że jestem tymczasowo zawieszony z części wspólnych do czasu wyjaśnienia sprawy. Słowa uderzyły we mnie jak zimna woda wylana na głowę. Obroniłem przyjaciela przed uderzeniem w twarz, a teraz to ja miałem kłopoty. Wykręciła numer i usłyszałem, jak mówi mojej mamie, że doszło do incydentu z konfrontacją fizyczną i musi natychmiast przyjechać do szkoły. Głos mojej mamy przez telefon brzmiał panicznie, gdy mówiła, że już wychodzi z pracy. Wicedyrektor Nowak rozłączyła się i kazała mi czekać w sali konferencyjnej, podczas gdy oni wszystko załatwią. Igor wciąż był w gabinecie pielęgniarki, gdzie go badano. Krystian i Jarek byli przesłuchiwani przez funkcjonariusza Kaczmarka, a ja siedziałem sam przy dużym stole, zastanawiając się, jak obrona kogoś może wpędzić mnie w zawieszenie. Wszystko to wydawało się odwrócone i złe. Moje ręce wciąż trochę drżały po konfrontacji, nie ze strachu, ale z powstrzymywania się, z nieużywania nawet połowy tego, co umiałem. Moja mama przyjechała dwadzieścia minut później i wypisała mnie, podczas gdy wicedyrektor Nowak wyjaśniła, że jutro będę mógł wrócić, ale muszę trzymać się z dala od części wspólnych. Droga do domu była cicha, z wyjątkiem pytania mamy, czy jestem ranny, na co potrząsnąłem głową. Ciągle patrzyła na mnie w lusterku, ale na razie nie naciskała na szczegóły. Tego wieczoru podrzuciła mnie do dojo, a sensei Ewa Kowalska już czekała w swoim biurze. Usiadłem na macie i opowiedziałem jej wszystko od początku, zaczynając od tacy z lunchem, a kończąc na pięści Krystiana lecącej w stronę twarzy Igora. Kiwała głową powoli, gdy mówiłem nie przerywając, nawet gdy mój głos drżał, opisując Igora błagającego o pomoc. Kiedy skończyłem, usiadła prosto i przypomniała mi, że samoobrona oznacza użycie minimalnej siły do ochrony kogoś. Powiedziała, że zrobiłem dokładnie to, co powinienem był zrobić. Nic więcej i nic mniej. Potem wyciągnęła notes i kazała mi udokumentować wszystko. Każdy pojedynczy incydent, który doprowadził do dzisiejszego dnia. Pomogła mi przypomnieć sobie daty i szczegóły, zapisując sprawę inhalatora, okularów, gróźb wobec siostry Igora. Lista stała się dłuższa niż się spodziewałem, gdy naprawdę się nad tym wszystkim zastanowiłem. Po zajęciach sprawdziłem telefon, a żołądek mi się ścisnął, widząc dziesiątki powiadomień. Filmy z incydentów w stołówce były już wszędzie w internecie z setkami komentarzy. Niektórzy nazywali mnie bohaterem za to, że w końcu postawiłem się Krystianowi i Jarkowi. Inni mówili, że jestem wyszkoloną bronią, która zaatakowała ich bez ostrzeżenia. Moje ręce drżały, czytając komentarze o tym, jak dzieciaki trenujące sztuki walki są niebezpieczne i nie powinny być dopuszczane do zwykłych szkół. Igor napisał mi, że filmy miały już ponad tysiąc wyświetleń. Ludzie udostępniali je na każdej platformie i dodawali własne opinie o tym, kto miał rację. Niektóre dzieciaki ze szkoły broniły nas w komentarzach, wyjaśniając, co Krystian i Jarek robili od tygodni. Ale zwolennicy drużyny piłkarskiej mówili, że to my zaczęliśmy i że użyłem nadmiernej siły przeciwko niewinnym maturzystom. Kłótnie w komentarzach stawały się coraz gorsze, a ludzie opowiadali się po stronach na podstawie zmontowanych klipów. Moja mama kazała mi odłożyć telefon i zjeść obiad, ale nie mogłem przestać myśleć o tych rozprzestrzeniających się filmach. Następnego ranka do szkoły przyszedł e-mail od rodziców z drużyny piłkarskiej, nazywający mnie wyszkolonym agresorem. Domagali się, abym został wydalony za napaść i mówili, że jestem ryzykiem ze względu na moje szkolenie w sztukach walki. Mój tata wydrukował go, a jego ręce były zaciśnięte, gdy go czytał. Potrząsnął głową z obrzydzeniem na to, jak przekręcili wszystko, żeby zrobić z Krystiana ofiarę. E-mail twierdził, że zaatakowałem bez prowokacji i użyłem śmiertelnych technik siłowych przeciwko nieuzbrojonemu uczniowi. Sugerowali nawet, że szkoła mogłaby zostać pozwana za pozwalanie komuś z treningiem bojowym na uczęszczanie. Moi rodzice zaczęli redagować własną odpowiedź z faktycznymi faktami o tym, co się wydarzyło. Później tego ranka psycholog szkolny Grzegorz Różański wezwał mnie i Igora do swojego gabinetu, żeby o wszystkim porozmawiać. Posadził nas na wygodnych krzesłach i naprawdę słuchał, gdy wyjaśnialiśmy każdy incydent. Robił szczegółowe notatki o opróżnionym inhalatorze, groźbach wobec siostry Igora i podartym szkicowniku. Jego długopis nie przestawał się poruszać, gdy opisywaliśmy tygodnie nękania i strachu. Po raz pierwszy dorosły wydawał się naprawdę przejmować tym, przez co przeszliśmy. Zadawał konkretne pytania o daty i świadków, budując pełny obraz sytuacji. Kiedy wspomnieliśmy, że pani Jankowska widziała, ale nie pomogła, też to zapisał. Powiedział nam, że tworzy plan bezpieczeństwa, abyśmy mogli chodzić do szkoły bez strachu. Głos Igora załamał się, gdy podziękował mu za to, że nam uwierzył. Po lunchu wicedyrektor Nowak wezwała mnie z powrotem do swojego gabinetu i poinformowała, że rodzina Krystiana złożyła formalną skargę. Twierdzili, że zaatakowałem ich syna bez prowokacji i domagali się poważnych konsekwencji. Utrzymała neutralny wyraz twarzy, ale zauważyłem, że jej szczęka lekko się zacisnęła, gdy czytała ich wersję. Powiedziała, że będziemy musieli przejrzeć wszystkie dostępne dowody, w tym nagrania z monitoringu i zeznania świadków. Jej ton pozostał profesjonalny, ale coś w jej oczach sugerowało, że nie kupuje historii Krystiana. Poprosiła mnie, abym spisał swoją relację z wydarzeń i złożył ją formalnie do jutra. Tymczasem funkcjonariusz Kaczmarek zaczął zbierać filmy z telefonów świadków i tworzyć oficjalny łańcuch dowodowy. Odnalazł mnie między lekcjami i wyjaśnił proces zabezpieczania dowodów cyfrowych. Powiedział mi na osobności, że posiadanie wielu ujęć pokazujących, jak Krystian zadaje pierwszy cios, było bardzo pomocne. Przypomniał mi, że samoobrona jest legalna, ale nadmierna siła nie. Sposób, w jaki to powiedział, sprawił, że pomyślałem, że jest po naszej stronie, ale musi przestrzegać procedur. Poprosił o nazwiska wszystkich, którzy mogli nagrać incydent. Inne dzieciaki już zgłaszały się z własnymi filmami pokazującymi różne ujęcia. Po szkole Igor i ja po raz pierwszy od tygodni wracaliśmy razem do domu, nie oglądając się za siebie. Chodnik wydawał się inny, gdy nie sprawdzaliśmy, czy nie ma samochodu Krystiana lub przyjaciół Jarka. Igor milczał pirara. Ze chwilę, a potem powiedział, że cieszy się, że w końcu coś zrobiłem, ale powiedział też, że jest zły, że tak długo mi to zajęło, żeby mu pomóc. Szczerość zabolała, ale całkowicie rozumiałem jego frustrację. Oboje cierpieliśmy od tygodni, bo ja za bardzo martwiłem się o kłopoty. Powiedział, że patrzenie, jak po prostu stoję, podczas gdy oni go krzywdzili, sprawiło, że poczuł się opuszczony. Przeprosiłem, a on skinął głową, ale teraz coś między nami było inaczej. Tej nocy usiadłem przy biurku, spisując szczegółową oś czasu wszystkiego, co zrobili. Incydent z inhalatorem, połamane okulary, groźby wobec jego siostry, każdą jedną rzecz. Moje ręce drżały na wspomnienie Igora błagającego o pomoc, podczas gdy ja stałem zamrożony przez moje głupie zasady. Dokument urósł do pięciu stron, gdy przypomniałem sobie więcej szczegółów, które próbowałem zapomnieć. Każdy incydent wyglądał gorzej, gdy zapisałem go na czarno-białym. Moja mama pomogła mi uporządkować go chronologicznie z datami i lokalizacjami każdego wydarzenia. Następnego dnia rozeszła się wieść, że brat Jarka ze studiów szuka mnie i coś planuje. Dzieciaki szeptały o tym na korytarzach, a ktoś ostrzegł mnie, żebym uważał na siebie. Grzegorz Różański natychmiast odnotował tę groźbę, gdy mu o tym powiedziałem i zaktualizował nasz plan bezpieczeństwa. Dodał eskortę między lekcjami i powiedział, że nauczyciele będą uważać na wszelkie próby odwetu. Groźba wydawała się realna, ale przynajmniej dorośli teraz traktowali to poważnie, zamiast ignorować. Inne dzieciaki zaczęły zgłaszać się z własnymi historiami o Krystianie i Jarku. Wicedyrektor Nowak wdrożyła nowe środki bezpieczeństwa, w tym wyznaczone trasy i meldowanie się między lekcjami. Nauczyciel chodził ze mną między każdymi zajęciami, co było dziwne, ale lepsze niż ciągłe wypatrywanie zasadzek. Inne dzieciaki gapiły się i szeptały, ale nikt nie powiedział mi niczego. Bezpośrednio. Tego popołudnia w dojo sensei Ewa Kowalska kazała nam dobrać się w pary do ćwiczeń deeskalacji, gdzie jedna osoba zachowywała się agresywnie, a druga pozostawała spokojna, używając ćwiczeń oddechowych i otwartej mowy ciała. Obserwowała mnie, jak wykonuję ćwiczenie i kiwnęła głową, gdy trzymałem ręce widoczne, a postawę neutralną, nawet gdy mój partner stanął mi prosto przed twarzą, krzycząc o wymyślonych problemach. Zawołała wszystkich i powiedziała im, że użyłem dokładnie tych technik w prawdziwej sytuacji w szkole, chroniąc kogoś, a potem zatrzymując się w momencie, gdy byli bezpieczni. Inni uczniowie patrzyli na mnie inaczej po tym. Nie jakbym był słaby, bo nie zniszczyłem Krystiana i Jarka, ale jakbym zrobił coś trudniejszego, kontrolując siebie. Idąc rano do szafki, zobaczyłem taśmę klejącą, zanim jeszcze się zbliżyłem. Srebrne paski pokrywały całe drzwi z napisem kapuś, napisanym czarnym markerem. Wyjąłem telefon i zrobiłem zdjęcia z różnych kątów, upewniając się, że wandalizm jest wyraźny. Potem poszedłem prosto do biura wicedyrektor Nowak, gdzie włączyła nagranie z monitoringu na swoim komputerze. W ciągu godziny zidentyfikowała dwóch drugoklasistów z drużyny piłkarskiej, którzy zrobili to wczoraj po treningu. Ich twarze były wyraźne jak na dłoni. Wydrukowała zrzuty ekranu i dodała je do rosnącej teczki na swoim biurku. Później tego ranka drugoklasista, którego rozpoznałem ze stołówki, zapukał do drzwi klasy, pytając o mnie, a nauczyciel pozwolił mi wyjść na korytarz, gdzie wręczył mi pendrive'a. Powiedział, że sfilmował całą sytuację w stołówce na swoim telefonie w wysokiej rozdzielczości i już wysłał to e-mailem do wicedyrektor Nowak, ale chciał, żebym też miał kopię. W biurze wicedyrektor Nowak obejrzeliśmy nagranie razem i można było zobaczyć wszystko krystalicznie czysto. Krystian wysypujący moją tacę, łamiący okulary Igora, Jarek podcinający mu nogi, wa. Wszystko to działo się, zanim w ogóle ruszyłem się, by go bronić. Ulga uderzyła we mnie tak mocno, że musiałem usiąść, bo w końcu był dowód, że nie zaczęliśmy niczego. Wicedyrektor Nowak spędziła resztę dnia, tworząc szczegółowy dokument z osią czasu, pokazujący każdy incydent, który zgłosiliśmy, porównując zeznania świadków z nagraniami z monitoringu, znacznikami czasowymi i dodając nowe dowody wideo. Pokazała mi dokument, Który cofał się o trzy tygodnie, z datami, godzinami, lokalizacjami i konkretnymi cytatami z gróźb, które Krystian i Jarek wypowiadali, w tym te o siostrze Igora. Wzór był niemożliwy do zignorowania, gdy go tak przedstawiła. Eskalacja nękania, które próbowaliśmy zgłaszać wielokrotnie, zanim w końcu musiałem zareagować. Podczas spotkania personelu tego popołudnia usłyszałem później od Grzegorza Różańskiego, że pani Jankowska w końcu powiedziała innym nauczycielom, że widziała, jak Krystian stał za nami, zastraszając nas tego dnia, ale nie wiedziała, jak bezpiecznie interweniować. Zapisała się na szkolenie z interwencji świadków w okręgu i zgodziła się napisać oświadczenie o tym, co widziała, do akt śledztwa. To nie wystarczyło, żeby naprawić to, co już się stało, ale przynajmniej przyznała, że powinna była coś zrobić. Grzegorz Różański zadzwonił do moich rodziców tego wieczoru, aby omówić kolejne kroki i włączyli go na głośnik, żebym mógł usłyszeć, jak wyjaśnia, że szkoła planuje konferencję sprawiedliwości naprawczej, na której wszyscy usiądą razem. Ręka mojej mamy spoczęła na moim ramieniu, gdy powiedział, że rodziny Krystiana i Jarka też tam będą, a mój tata zapytał, co dokładnie miałoby to dać. Grzegorz Różański przyjechał do naszego domu następnego dnia z broszurami wyjaśniającymi, jak działa sprawiedliwość naprawcza, siedząc przy naszym stole kuchennym, pijąc kawę mojej mamy, gdy wyjaśniał proces. Wyjaśnił, że nie chodzi o unikanie kary, ponieważ zawieszenia były już w toku, ale o dodanie uzdrowienia i odpowiedzialności do konsekwencji. Igor i ja mielibyśmy okazję wyjaśnić pełny wpływ tego, co zrobili, podczas gdy Krystian i Jarek musieliby siedzieć i słuchać bez przerywania lub bronienia się. Następnie musieliby odpowiedzieć i wziąć odpowiedzialność za wyrządzoną krzywdę. Myśl o siedzeniu naprzeciwko nich przyprawiała mnie o ból brzucha, ale Grzegorz Różański powiedział, że będziemy mieli wielu dorosłych dla bezpieczeństwa i wsparcia. Tej nocy siedziałem przy biurku, myśląc o rzuceniu kółka robotyki, bo byłem tak zmęczony uwagą i dramatem, który za mną chodził. Igor napisał mi, że myśli o tym samym, że może powinniśmy po prostu trzymać głowy nisko, dopóki to wszystko się nie skończy. Następnego ranka Grzegorz Różański poprosił mnie, żebym został po naszym spotkaniu i bezpośrednio rzucił mi wyzwanie w sprawie rezygnacji z robotyki. Powiedział, że już wystarczająco dużo nam zabrali i zapytał, czy naprawdę chcę pozwolić im zabrać jedyną rzecz, którą Igor i ja robiliśmy razem i która sprawiała nam radość. Pomyślałem o wszystkich godzinach, które spędziliśmy budując roboty i programując je, o tym, jak to było jedyne miejsce, gdzie bycie mądrym i kreatywnym naprawdę się liczyło. Powiedziałem mu, że zostanę w robotyce, a on uśmiechnął się, mówiąc, że to właściwa decyzja. Po szkole Igor przyniósł resztki swojego szkicownika i rozłożyliśmy podarte strony na podłodze w moim pokoju, próbując dopasować kawałki. Niektóre rysunki były całkowicie zniszczone, ale inne mogliśmy skleić na tyle, żeby je zeskanować. Spędziliśmy godziny, odtwarzając te, które pamiętaliśmy. Ja opisywałem szczegóły, a Igor rysował, odbudowując swoje portfolio kawałek po kawałku. Każdy mech, który uratowaliśmy, czuliśmy, jakbyśmy odbierali coś Krystianowi i Jarkowi, udowadniając, że nie mogą zniszczyć wszystkiego, co się dla nas liczyło. Następnego popołudnia wicedyrektor Nowak wezwała nas do głównej sali konferencyjnej, gdzie Grzegorz Różański już siedział ze stosem papierów, a moi rodzice czekali na krzesłach w rogu. Wyjaśnili, jak działa sprawiedliwość naprawcza, że Krystian i Jarek wciąż poniosą konsekwencje zawieszenia i stracą miejsca w drużynie piłkarskiej na sezon, ale ten proces odbędzie się oprócz tych kar, aby pomóc wszystkim się uzdrowić. Moja mama ściskała rękę taty, podczas gdy wicedyrektor Nowak omawiała każdy krok, wyjaśniając, jak wszyscy usiądziemy w kręgu, a Krystian i Jarek będą musieli słuchać bez przerywania, gdy będziemy wyjaśniać, co dokładnie nam zrobili. Grzegorz Różański pokazał nam formularze ugody, które uczyniłyby wszystko prawnie wiążącym, w tym zapłatę za zniszczoną własność Igora i rachunki medyczne, a także obowiązkowe doradztwo dla dręczycieli. Moi rodzice zadali kilka pytań dotyczących bezpieczeństwa, a wicedyrektor Nowak obiecała, że będzie ochrona tuż za drzwiami i surowe zasady dotyczące braku kontaktu fizycznego lub gróźb. Tego wieczoru Igor przyszedł i usiedliśmy przy moim stole kuchennym, spisując wszystko, czego od nich potrzebowaliśmy, zaczynając od prawdziwych przeprosin przed świadkami, pełnej zapłaty za jego połamane okulary i podartą pracę artystyczną oraz absolutnego zakazu kontaktu do końca liceum. Ręka Igora drżała, gdy pisał o chęci, aby publicznie przyznali się do tego, co zrobili a nie jakiejś rozwodnionej wersji, w której twierdzą, że to był tylko żart. Zrobiliśmy listę każdej rzeczy, którą zniszczyli lub uszkodzili, z szacunkowymi kosztami i wyszło prawie trzy tysiące złotych, gdy uwzględniliśmy rachunki medyczne od pielęgniarki za leczenie zakrwawionego nosa i otartego łokcia Igora. Mój tata pomógł nam uporządkować to w kategorię, podczas gdy moja mama zrobiła kopię wszystkiego do oficjalnej dokumentacji. Po trzech godzinach dyskusji z naszymi rodzicami zgodziliśmy się spróbować konferencji sprawiedliwości naprawczej, ale tylko jeśli szkoła zagwarantuje, że zawieszenia i zawieszenie sportowe są już zatwierdzone. Wicedyrektor Nowak wysłała e-mail potwierdzający, że dziesięciodniowe zawieszenia zostały już przetworzone i zarówno Krystian, jak i Jarek są wykluczeni z drużyny piłkarskiej na cały sezon, niezależnie od tego, co wydarzy się na naszym spotkaniu. Następnego ranka dział sportowy zaczął wysyłać gniewne e-maile o kwalifikacjach do playoffów i o tym, jak utrata dwóch maturzystów zrujnuje ich szanse na mistrzostwo. Wicedyrektor Nowak przesłała nam swoją odpowiedź, w której napisała, że polityka szkolna dotyczy w równym stopniu wszystkich uczniów, a wyniki sportowe nie usprawiedliwiają napaści i nękania. Trener piłkarski pojawił się w jej biurze, domagając się spotkania, ale kazała mu czekać dwie godziny, a potem dała mu pięć minut na zaakceptowanie decyzji, albo poleci Radzie Szkoły, aby zbadano go pod kątem przyzwalania na dręczenie. Funkcjonariusz Kaczmarek został wezwany, aby poinformować całą drużynę piłkarską tego popołudnia o prawach dotyczących nękania i zarzutach karnych. Kazał każdemu zawodnikowi wysłuchać jego prezentacji o tym, jak działają zarzuty o napaść, jak posiadanie świadków i wideo ułatwia oskarżenie i jak kartoteka karna ciągnie się za tobą na studia i do podania o pracę. W sali panowała grobowa cisza, gdy wyjaśniał, że każdy, kto nas dotknie, spotka się z natychmiastowym aresztowaniem, a nie tylko z dyscypliną szkolną. Grzegorz Różański spotkał się ze mną i Igorem dwa razy w tym tygodniu, aby przećwiczyć to, co powiemy na konferencji. Kazał nam napisać konkretne przykłady krzywdy bez używania zapalnego języka, trzymając się faktów i skupiając się na skutkach, a nie oskarżeniach. Ćwiczyliśmy patrzenie na Krystiana i Jarka podczas mówienia, chociaż sama myśl o tym przyprawiała mnie o ból brzucha. Przypominał nam w kółko, że nasza prawda jest wystarczająco potężna bez dodawania dramatu czy gniewnych słów. W noc przed konferencją spędziłem dwie godziny w swoim pokoju, ćwicząc techniki uspokajające z karate, trzymając ręce płasko na udach, gdzie wszyscy mogli je widzieć, utrzymując stabilną postawę, nawet siedząc, zawsze wiedząc, gdzie są wyjścia, na wypadek, gdyby coś poszło nie tak. Te nawyki z siedmiu lat treningu miały teraz inny cel, utrzymując mnie w kontroli w pokoju z ludźmi, którzy skrzywdzili mojego najlepszego przyjaciela. Rano, w dniu konferencji, moi rodzice zawieźli mnie wcześnie do szkoły, a na parkingu spotkaliśmy Igora i jego rodzinę. Jego mama przytuliła mnie i podziękowała za to, że w końcu się za nim wstawiłem, co sprawiło, że poczułem się gorzej z powodu wszystkich tych razy, kiedy tego nie zrobiłem. W sali konferencyjnej krzesła były ustawione w kręgu z wizytówkami pokazującymi, gdzie każdy ma siedzieć. Prowadzący zaczął od odczytania zasad z oficjalnego dokumentu okręgowego, wyjaśniając, że Krystian i Jarek muszą słuchać bez przerywania, a następnie odpowiedzieć na to, co usłyszeli, a potem uczestniczyć w tworzeniu umowy, którą wszyscy podpiszą. Wskazała na funkcjonariusza Kaczmarka stojącego przy drzwiach i przypomniała wszystkim, że wszelkie groźby lub agresywne zachowanie spowodują natychmiastowe aresztowanie. Rodzice Krystiana siedzieli sztywno na swoich krzesłach, podczas gdy mama Jarka ciągle ocierała oczy chusteczką. Kiedy wicedyrektor Nowak skinęła na mnie, żebym zaczął, wyciągnąłem swoją udokumentowaną listę i zacząłem czytać każdą jedną rzecz, którą nam zrobili, utrzymując głos stabilny, chociaż moje ręce chciały drżeć. Opisałem, jak patrzyłem, jak Igor błaga o pomoc, podczas gdy Krystian przygotowywał się do uderzenia w jego już zakrwawioną twarz. Jak incydent z inhalatorem mógł wywołać nagły wypadek medyczny. Jak groźby wobec młodszej siostry Igora sprawiły, że bał się pozwolić jej samej wracać do domu. Krystian wiercił się na swoim miejscu i patrzył w swoje buty, podczas gdy twarz jego taty stawała się coraz czerwieńsza z każdym szczegółem, który czytałem. Igor był następny, wyciągając sklejone kawałki swojej pracy artystycznej i rozkładając je na stole pośrodku naszego kręgu. Jego głos załamał się, gdy wyjaśniał, jak te rysunki reprezentowały sześć miesięcy pracy nad naszym projektem komiksowym, jak planowaliśmy zgłosić go na konkurs sztuki dla młodzieży, jak utrata ich była jak utrata części siebie. Mówił o przerażeniu, słysząc, że brat Jarka może nas dopaść, Jak teraz ciągle ogląda się przez ramię, jak nie mógł spać w nocy po tym, jak grozili jego siostrze. Jarek faktycznie spojrzał na zniszczoną pracę artystyczną, a jego mama wydała cichy, zduszony dźwięk, gdy zobaczyła, ile szkody wyrządził jej syn. Prowadzący zwrócił się do Krystiana i poprosił go, aby odpowiedział na to, co usłyszał, a mięśnie szczęki Krystiana drgały, gdy wpatrywał się w płytki podłogowe. Jego tata głośno odchrząknął, a Krystian w końcu zaczął mówić o zabraniu inhalatora Igora, o tym, jak go opróżnił, żeby się z nim podroczyć, a jego głos stawał się coraz cichszy, gdy przyznał, że kazał nam zbierać potłuczone szkło gołymi rękami. Nie patrzył na nas, ale słowa i tak wyszły. O tym, że nie myślał, jak poważny może być atak astmy. Mamrocząc coś o tym, że nie zdawał sobie sprawy, że Igor naprawdę potrzebuje e inhalatora, żeby oddychać. Jarek wtrącił się, próbując wszystko wyjaśnić jako żarty, które poszły za daleko, wspominając, jak jego starszy brat zawsze go popychał. I tak po prostu faceci zachowywali się wobec siebie. Prowadzący przerwał mu i zapytał, czy jego brat kazał mu robić te rzeczy, czy też sam zdecydował się w nich uczestniczyć. A twarz Jarka poczerwieniała, podczas gdy jego mama patrzyła na niego z założonymi rękami. Po długiej pauzie Jarek przyznał, że sam zdecydował się nas skrzywdzić, że nikt go nie zmusił, żeby podciął nogi Igora lub przyszpilił mu ręce, podczas gdy Krystian go uderzał, a jego głos załamał się, gdy powiedział, że wiedział, że to było złe, ale i tak to zrobił. W pokoju zapadła cisza, z wyjątkiem dźwięku pisania notatek przez prowadzącego na jej podkładce i zauważyłem, że mama Krystiana ma łzy spływające po twarzy, gdy ściskała rękę męża. Spędziliśmy następną godzinę, omawiając każdy pojedynczy incydent z Krystianem i Jarkiem, musząc przyznać się do każdego z nich, od przypiętych opaskami plecaków po groźby wobec siostry Igora. I pod koniec obaj wyglądali na mniejszych, jakby cała ich moc z nich uleciała. Prowadzący wyciągnął maszynopisową umowę, która określała wszystko, co musieli zrobić, zaczynając od pisemnych przeprosin, które musiały zawierać konkretne uznanie krzywdy, pełną zapłatę za zniszczoną pracę artystyczną Igora i rachunki medyczne z gabinetu pielęgniarki, obowiązkowe sesje doradcze dwa razy w tygodniu przez trzy miesiące, czterdzieści godzin prac społecznych w organizacji antyprzemocowej i całkowity zakaz kontaktu, co oznaczało, że nie mogli zbliżyć się do nas na pięćdziesiąt stóp w szkole. Tata Krystiana zapytał o sezon piłkarski, a wicedyrektor Nowak powiedziała, że udział w sporcie to przywilej, a nie prawo, i obaj chłopcy byli na okresie próbnym do końca roku. Mama Jarka kazała mu patrzeć na nas, gdy podpisywał umowę, a jego ręka trochę drżała, gdy pisał swoje imię na każdej stronie. Krystian podpisał następny, naciskając długopis tak mocno, że zostawił wgniecenia na papierze pod spodem, podczas gdy jego rodzice podpisali się jako świadkowie wraz z funkcjonariuszem Kaczmarkiem i prowadzącym. Cała sprawa trwała ponad dwie godziny, a moje nogi były zdrętwiałe od tak długiego siedzenia w bezruchu. Ale patrzenie, jak podpisują te papiery, wiedząc, że spotkają ich prawdziwe konsekwencje, jeśli naruszą umowę, sprawiło, że wszystko było tego warte. Następnego ranka jadłem śniadanie, gdy moja mama dostała e-mail z dołączonymi oficjalnymi listami dyscyplinarnymi i przeczytała je na głos, gdy smarowałem masłem orzechowym mój tost. Krystian i Jarek obaj dostali dziesięciodniowe zawieszenie poza szkołą, zaczynające się natychmiast, plus zawieszenie sportowe do końca sezonu, co oznaczało, że ominą play-offy i nie będzie dla nich gry w piłkę. List o mnie był krótszy, tylko jeden dzień zawieszenia wewnątrz szkoły za bójkę, zgodnie z polityką zerowej tolerancji, chociaż było to wyraźnie w samoobronie. I moja mama powiedziała, że to śmieszne, ale oboje wiedzieliśmy, że szkoła musi przestrzegać swoich zasad. Kiedy poszedłem do szkoły w ten poniedziałek po moim zawieszeniu, korytarze wydawały się jakieś inne, jakby zmieniło się ciśnienie powietrza czy coś. Niektórzy piłkarze rzucali mi spojrzenia, które mogłyby stopić stal, zwłaszcza maturzyści, którzy byli wściekli, że stracili swojego najlepszego zawodnika na play-offy, ale szli dalej, nic nie mówiąc. Inne dzieciaki kiwały mi głową lub posyłały małe półuśmiechy, a kilku pierwszoklasistów faktycznie powiedziało dzięki, gdy minęli mnie na korytarzu. Chociaż nie byłem pewien, za co dokładnie mi dziękowali. Ta uwaga sprawiała, że moja skóra cierpła, bo chciałem tylko, żeby wszystko wróciło do normy, ale Igor powiedział, że normalnie dla nas zawsze było do niczego, więc może inaczej było lepsze. Pani Jankowska odciągnęła mnie i Igora na bok przed lekcją angielskiego i powiedziała, że chce wykorzystać naszą sytuację jako moment dydaktyczny. I usiedliśmy z tyłu, podczas gdy ona poprowadziła całą dyskusję na temat interwencji świadków i znaczenia zgłaszania dręczenia. Faktycznie przyznała się przed klasą, że zawiodła, nie reagując, gdy widziała znaki ostrzegawcze patrzące prosto na nas. Kiedy powiedziała, że jest zaangażowana w poprawę, niektóre dzieciaki przewróciły oczami, ale inne robiły notatki i zadawały prawdziwe pytania o to, co robić, jeśli zobaczą, że ktoś jest krzywdzony. Na lunchu Igor i ja usiedliśmy w naszym zwykłym miejscu w stołówce przy tym samym stole, gdzie Krystian wysypał moją tacę tyle tygodni temu i nikt nam nie przeszkadzał, ani nie kazał się przesiadać. Cały mit o strefie maturzystów został publicznie obalony podczas konferencji, gdy wicedyrektor Nowak wyraźnie stwierdziła, że stołówka nie ma wyznaczonych stref i teraz dzieciaki siadały gdzie chciały, bez nikogo próbującego rościć sobie prawo do terytorium. Igor faktycznie roześmiał się z czegoś głupiego na swoim telefonie. Pierwszy prawdziwy śmiech, jaki słyszałem od niego od tygodni, a jego twarz nie wyglądała już na przestraszoną, gdy inne dzieciaki przechodziły obok naszego stołu. Później w tym tygodniu szedłem do swojej szafki, gdy zobaczyłem jakiegoś trzecioklasistę popychającego mniejszego dzieciaka o ścianę. I bez zastanowienia podszedłem i po prostu stałem tam, dopóki trzecioklasista mnie nie zauważył. Powiedziałem mu, że nie warto i powinien odejść, utrzymując głos spokojny, a ręce widoczne po bokach, tak jak uczył mnie Grzegorz Różański. I trzecioklasista puścił dzieciaka i odszedł, nic nie mówiąc. Pierwszoklasista zabrał swoje rzeczy i pospieszył, ale rzucił mi to wdzięczne spojrzenie przez ramię i zdałem sobie sprawę, że to właśnie miał na myśli sensei, mówiąc o używaniu swojego treningu do ochrony innych bez przemocy. Na kółku robotyki w ten czwartek Igor wyciągnął swój notes i pokazał wszystkim swój nowy projekt, ochronnego robota z tarczami, które mogły się rozszerzać, aby chronić kogoś, ale nie miał żadnej broni ofensywnej. Wyjaśnił, jak zainspirowało go wszystko, przez co przeszliśmy, jak czasami najlepszą obroną nie jest walka, ale tworzenie bariery między niebezpieczeństwem a ludźmi, na których ci zależy. Nasz opiekun nazwał to genialnym i powiedział, że powinniśmy zgłosić go na zawody stanowe. Zaczęliśmy go razem budować. Igor zajmował się oprogramowaniem do projektowania, a ja pracowałem nad komponentami mechanicznymi, a inni członkowie klubu ciągle podchodzili, żeby zobaczyć, co robimy. Symbolika nie umknęła nikomu. Ten robot, który mógł tylko bronić i nigdy nie atakować. I praca nad nim sprawiała, że czuliśmy się, jakbyśmy budowali coś znaczącego z tych wszystkich okropnych rzeczy, które się wydarzyły. W ten weekend sensei Kowalska poprosiła mnie, żebym został po zajęciach, ponieważ chciała porozmawiać o czymś ważnym i wyjaśniła, że organizuje specjalne seminarium na temat zgody, granic i tego, co naprawdę oznacza samoobrona. Chciała, żebym pomógł jej uczyć, dzieląc się swoim doświadczeniem z młodszymi uczniami na temat różnicy między ochroną innych, a używaniem sztuk walki do zemsty lub gniewu. I powiedziałem tak natychmiast, ponieważ czułem, że to coś, co ma znaczenie. Seminarium odbyło się w następną sobotę i pojawiło się około dwudziestu dzieciaków, głównie gimnazjalistów, których rodzice chcieli, żeby nauczyli się samoobrony. I stałem obok sensei, gdy wyjaśniała, że prawdziwa siła pochodzi z wiedzy, kiedy nie walczyć. Opowiedziałem o obserwowaniu, jak mój przyjaciel jest krzywdzony i jak trudno było czekać na odpowiedni moment do działania, jak użycie minimalnej siły do zatrzymania ataku było trudniejsze niż po prostu walka z całych sił. I kilkoro dzieciaków został opo, żeby mi podziękować i zadać pytania o trening. Jedna dziewczynka powiedziała, że jej starszy brat ją dręczy i chciała wiedzieć, czy powinna uczyć się karate. I powiedziałem jej, żeby najpierw porozmawiała z rodzicami, ale wiedza, jak się chronić, jest zawsze cenna, o ile rozumiesz odpowiedzialność, która z tym idzie. Minęły dwa tygodnie i wicedyrektor Nowak wezwała nas do swojego biura, aby potwierdzić, że wszyscy przestrzegają umowy, pokazując nam dokumentację, która dowodziła, że Krystian i Jarek odbywają swoje godziny pracy społecznej w Banku Żywności w każdą sobotę i uczęszczają na cotygodniowe sesje doradcze. Sprawdziła ekran swojego komputera i kiwnęła głową, że nie było żadnych naruszeń zakazu kontaktu, nawet pośrednich wiadomości przez przyjaciół, a plan bezpieczeństwa oficjalnie wracał do normy, co oznaczało koniec eskort nauczycieli między lekcjami. Igor i ja w końcu mogliśmy chodzić do naszych szafek bez oglądania się przez ramię co pięć sekund lub sprawdzania za rogami przed skręceniem. Tego popołudnia po raz pierwszy od wieków wracaliśmy razem do domu, bez tego chorego uczucia w żołądkach. I Igor zaczął się śmiać z tego, jak Krystian próbował rościć sobie prawo do strefy maturzystów, która dosłownie nie istniała. Jakby myślał, że może po prostu ogłosić część stołówki swoim terytorium. Zatrzymaliśmy się w sklepie na rogu i kupiliśmy napoje za własne pieniądze, których nikt nam nie ukradł. I Igor wyciągnął swój notes, żeby pokazać mi nowe projekty postaci do naszego komiksu, plus ten szalony pomysł na robota z rozszerzanymi tarczami, które mogłyby chronić wiele osób naraz. Rysunki stawały się lepsze niż te, które Jarek zniszczył, bardziej szczegółowe i z lepszym cieniowaniem. I zaczęliśmy planować, jak zbudować działający model na stanowe zawody robotyki za trzy tygodnie. Codziennie po szkole zostawaliśmy do późna w laboratorium robotyki, pracując nad projektem ochronnego robota Igora, wycinając metalowe arkusze na tarcze i programując czujniki, które wykrywałyby nadchodzące obiekty i automatycznie rozkładały bariery. Inne dzieciaki z klubu ciągle podchodziły, żeby patrzeć, jak go testujemy, zwłaszcza gdy tarcze idealnie się rozszerzały, blokując pociski, które rzucaliśmy w manekina, którego ustawiliśmy. Kwalifikacje regionalne nadeszły szybciej, niż się spodziewaliśmy i cały nasz zespół załadował się do autobusu o piątej rano. Igor ściskał robota owiniętego w folię bąbelkową, jakby był ze szkła. Podczas naszej prezentacji sędziowie zadawali pytania o inspirację, a Igor wyjaśnił, jak został zaprojektowany, aby chronić bez wyrządzania krzywdy. A kiedy go zademonstrowaliśmy, blokując wiele piłek tenisowych wystrzelonych z różnych kątów, cała publiczność zaczęła klaskać. Zdobyliśmy pierwsze miejsce i zakwalifikowaliśmy się na zawody stanowe. A Krystiana i Jarka nie było widać na apelu z tej okazji, ponieważ ich zawieszenie trzymało ich z dala od wszystkich wydarzeń szkolnych. Ich przyjaciele z drużyny piłkarskiej przechodzili obok nas na korytarzach, nic nie mówiąc, po prostu trzymając dystans, jakbyśmy mieli wokół siebie niewidzialne pole siłowe. Teraz semestr dobiegł końca z egzaminami końcowymi, a nasze oceny faktycznie się poprawiły, odkąd mogliśmy skupić się na nauce, zamiast unikać łazienek i pustych korytarzy. Igor i ja obaj dostaliśmy listy akceptacyjne do zaawansowanego programu robotyki na przyszły rok. To specjalny program, w którym pracowalibyśmy z prawdziwymi inżynierami z firm technologicznych z centrum miasta. Usiedliśmy w tym samym miejscu w stołówce, gdzie wszystko się zaczęło, jedząc lunch i faktycznie rozmawiając o normalnych rzeczach, jak to, jakie lekcje wybrać i czy powinniśmy brać udział w większej liczbie konkursów, czując się po raz pierwszy jak zwykłe licealiści. I tak to wszystko się dla mnie potoczyło.